Została minuta czasu.
Nie wychodzi. Rób, rób.
30 sekund. 15. Stop. Dziękujemy zawodnikom. Teraz komisja przeliczy ilość związanych pasków.
Po kolei. Jola! Po kolei.
Komisja liczy, a w tym czasie, proszę Państwa, będzie część artystyczna przygotowana przez kolonię Jasionówka. Prosimy o podkład muzyczny.
8, 9, 10, 11, 12,
Podlasie to piękna kraina, na której czas się zatrzymał, w kolorach łąki i nieba, w zapachu kwiatów i chleba. Tu ludziom niewiele tak trzeba, od skromnej omawy chleba. To by w niebie anieli o nich nie zapomnieli. W Dąbrowie jak kwiaty na łące, wciąż ma ta gorące i wiarę, że w jednej rodzinie nadziei duch nie zaginie. W Dąbrowie jak kwiaty na łące, serce i wiarę, że w jednej rodzinie nadziei duch nie zaginie.
Choć czasem nam mówią zazdrośnie, że chłopki, a jemu rośnie, to przecież każdy może spróbować swych sił na traktorze. My wdzięcznie się ziemi kłaniamy za dary, które z niej mamy, za bochen wzniesiony do nieba. Tak trzeba, przecież tak trzeba.
W Dąbrowie jak
kwiaty na łące,
wciąż mamy serca gorące
i wiarę, że w jednej rodzinie nadziei duch
nie zaginie.
W Dąbrowie jak kwiaty na łące, wciąż mamy serca gorące wiarę, że w jednej rodzinie nadziei duch nie zaginie.
i I chociaż te życie jak rzeka wciąż płynie i nie chce zaczekać, to warto te chwile wytchnienia ocalić od zapomnienia. Więc niech to dzisiejsze spotkanie długo w pamięci zostanie i w lepsze jutra nadzieję nam wszystkie myśli odzieje. W Dąbrowie jak kwiaty na łące, wciąż mamy serca gorące i wiarę, że w jednej rodzinie nadziei duch nie zaginie. W Dąbrowie jak kwiaty na łące, wciąż mamy serca gorące i wiarę, że w jednej rodzinie
Nadziei duch nie zaginie.
Dziękujemy Państwu bardzo. Prosimy o werdykt komisji. Proszę bardzo.
Jeszcze nie, poprosimy w tej chwili wieś Bagny do przedstawienia części artystycznej.
Okej.
Nie, to po 11. Nie, po 12. Ostatnie dwa.
No dawaj.
Dobra.
Ostatni będzie pan.